Siema, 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 z tej strony Wektirius, a to już siódmy odcinek z gry Among Us. W tym odcinku pokażę wam, już pewnie jak widzieliście po tytule, najlepsze miejsca do chowania się na, na mapie. Wszystkich w sumie mapach. Dobra, no najpierw pokażę wam, jak zrobić sobie niewidzialny nick. Eee, to tak, no to trzeba najpierw wejść w Google, a my się za chwilę zobaczymy, jak ja już tam też będę. Dobra, jesteśmy już w Google. Eee, Jestem już na takiej stronce, stronce, którą będziecie mieć oczywiście w opisie. I co musimy zrobić na tej stronce? Na tej stronce musimy wziąć tą kropkę, zrobić kopiuj, teraz pójść do Among Usa i wkleić ją zamiast naszego niku. To ja za chwilę ją wkleję, no i, no i już jesteśmy w Among Us. Teraz wystarczy, że weźmiemy, wejdziemy w nasz nick, skasujemy go i teraz wkleimy tutaj tą kropkę. Teraz wychodzimy i są trzy mapy. Zaczniemy od Mirage. Dobra. Wziąłem biały kolor, bo jest po prostu najbardziej wydajny. I tak, na Mirage mamy dwie kryjówki. Tutaj jedna, za tym teleskopem, nie teleskopem, tylko za tym satelitą. Oczywiście kropkę widać, ale nikt się nie, nikt raczej nie zwraca uwagi na małą kropkę postawioną na satelicie. A z tej pozycji mamy dobre, bo my widzimy na przykład Venta, a tutaj ktoś może wyskoczyć, bo często wyskakują. I jak już yy, jesteśmy na tej mapie, to pokażę wam przy okazji drugą, która znajduje się koło, tutaj, za tymi szafkami. Jak widzicie, kropki tutaj totalnie nie widać. Nasz trochę widać, ale nikt na to nie zwraca uwagi. I możemy teraz podglądać, czy ktoś tutaj przynajmniej w storage'u nie zabija, albo na przykład yy, nie ten, albo na przykład nie fejkuje taska. Dobra. Już, już to są wszystkie takie najbardziej znane kryjówki na Mirage. Teraz możemy przejść do innych. Na przykład teraz przejdźmy na Polus. Na Polus mamy znowu dwie. Jedna znajduje się tutaj. Jest to za tą anteną. Jeśli, to, jeśli, dobrze nam, jeśli dobrze wycelujemy, to będzie nas widać tylko cień. E, ja już tu próbuję to zrobić. No na przykład. I widać kropkę, ale komponuje się ze śniegiem i z tymi płatkami padającymi, więc jesteśmy prawie niewidoczni. A tutaj często przy elektryku ktoś robi fraga. Znaczy zabija.
Dobra, kolejna kryjówka znajduje się tutaj, pod laboratorium. Tutaj za tym kamieniem. Jeśli dobrze ustawimy kropkę, to jej tak naprawdę nie widać, bo jeszcze pada ten śnieg, więc ktoś może pomyśleć, a to tylko płatek śniegu. A jednak możemy tu stać i na przykład tutaj ktoś może biec, zrobić fraga, a my sobie wybiegniemy i zgłosimy. I to są na razie wszystkie kryjówki na, już na Polusie. Idziemy teraz na Skeld. Na Skeldzie nie ma bardzo takich dobrych kryjówek, ale jest kilka, których nas lekko wystaje. Pierwsza znajduje się o tutaj za fotelami. Może my tam się nie zmieścimy, czy widać naszą postać, ale na przykład jak tutaj będzie ktoś sobie stał i robił taska, to jak go na przykład zabijemy, albo tutaj, to wtedy ciało się tak schowa, że go nie będzie go widać. A my możemy się co najwyżej tak schować. Drugą kryjówką musimy zejść na dół. Jest kryjówka w, już mówię, tutaj, w komunikacji. Jest ona tutaj za tym fotelem. Dalej nas trochę wystajemy, ale już mniej. Widać tylko nasz zarys. A jak tutaj zabijemy, to także nie widać żadnego ciała. Kolejna kryjówka jest chwilowa, ponieważ znajduje się tutaj za, za, za tym, tym pudłem. O, tylko że z nim jest taki minus, że ono się przesuwa. I o, na przykład teraz nas nie widać, ale za chwilę ono będzie znowu na dole i już nas odsłoni. Więc to jest taka dobra kryjówka, jeśli na przykład uciekamy przed kimś, a i chcemy się na szybko skampić, żeby sobie pobiegł. Yy, ostatnią kryjówką, ostatnia kryjówka znajduje się tutaj, w reaktorze. Jest to chyba najlepsza kryjówka na Skeld, ponieważ jak biegniemy sobie tutaj, za reaktor, o, no mniej więcej tak, to ledwo nas widać, naszej kropki totalnie nie widać, a nikt raczej nie zwraca uwagi na takie coś jak wystający kawałek, chyba że na przykład jest to ten, chyba że to jest yy, zabijający i chce nas zabić. To, to były wszystkie kryjówki na tej mapie i ogólnie na wszystkich mapach. Oczywiście są tu takie małe kryjówki, takie, z których nas widać prawie całych, ale jednak zasłaniają nam trochę. Ale to takie coś to nie są kryjówki. Na przykład tutaj za stołem w adminie.
Niby możemy się schować, no ale jednak coś to nie jest schowanie. Jak leży ciało, to go nie widać. Yy, no i co? No to ja bym już przeszedł. Zagram jeszcze jedną gierkę dla was. Albo dwie, zależy jak to wyjdzie. To to co? No to widzimy się w kolejnej gierce. Dobra, jesteśmy już w gierce. Możemy już startować chyba. Tak, jest dziesięć na dziesięć, startujemy. No nie, znowu wyszli. Startujemy, może nikt nie dojdzie. No i dobra, nikt nie doszedł. Sprawdzimy, kim będziemy. No niestety crewmate. Dobra. Biegniemy. Mamy taski w nawigacji, w medbayu i w, elektry- w elektrykalu. Idziemy tutaj. I zrobimy rakietę. To jest chyba naj- najdziwniejsza rakieta, jaką robiłem. On zrobi? Sprawdźmy. Chyba się ruszył, ale nie jestem pewny. Dobra, teraz chyba pójdę sobie do medbaya. Tak coś myślę. Nikt na kamerach nie ma. No to się skanujemy. Gotowe. Dobra, miałem, mam nadzieję, że on mnie nie zabije. Okej, wyszedł. Myślałem, że on tam skoczy sobie do wenta. Tu listek, tu Matylda. Tu nie ma nikogo. Nikt się tu nie chowa. No ja sprawdzę sobie kamery. Okej. Tutaj stoi wilk. A Matylda... Dobra, jest tutaj. Tu jest Paszko, tu jest wilk. No, reaktor się włączył. Biegniemy. Na dole jest Paszko. Gotowe. O, znaleźli ciało. Przy komsach. Mhm. Ja napiszę, że ja reaktor. Hm. Teraz kto to może być?
To chyba był self. Albo AirPause. Bo Matyldę widzieliśmy. Paszko widzieliśmy. To listek. Ja reaktor z Paszek. Ja, reak- ja byłem reaktor z Paszek. To jest self-report. Nie napiszę, że to self. Miejmy nadzieję, że mi uwierzą. Bo widziałem na kamerach wilk. Kurde, na mnie zagłosowali. No nic. To zobaczymy, czy się widzimy w kolejnej gierce. Dobra, jesteśmy już w kolejnej gierce. E, niestety jestem crewmate'em i za późno włączyłem nagrywanie. No ale dobra. Mamy, jak widzicie, taski w... To se zrobiliśmy taski. Jesteśmy teraz zamknięci w tym, w silniku. Ale teraz bym poszedł do admina przez storage, ponieważ jak wezmę ze storage'a paliwo, to będę miał szybciej do jakby napełnienia go. No i tak znaleziono ciało. Hmm, ciekawe co napiszą. A nie, zgłosili. Pomarańczowy czysty. Żółty. No dobra, niech, niech jej będzie żółty. <clears throat> Mm, głosują prawie. Jeszcze tylko Pandzia, O, Z, I, O, siedem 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 i Naruto muszą zagłosować. Kto to nie chce głosować Naruto? Nie chce głosować O, Z, O, Z, I. Nie chce głosować Pandzia.
Nikt nie umarł. Nie wiem, czemu ten się spytał, kto umarł, jak to było spotkanie zwykłe. No nic. A, jednak nie był ci, to jest ta. Mm, czyli to jest... Yy... Ten, kto zgłosił. Ale nie pamiętam, kto zgłosił. To fajny jestem. Yy... Pamiętajcie, że jak macie jakieś pomysły na odcinki lub na jakieś inne gry, to piszcie oczywiście w komentarzu. Wszystkie, wszystkie pomysły mile widziane. E, już tutaj robię reaktor, dobra. E, wszystkie pomysły mile widziane. Pamiętajcie, żeby zostawiać oczywiście łapkę w górę, lajka i wpadać na poprzednie odcinki. Mm, tutaj sobie napełnimy paliwko. Teraz pójdziemy sobie do elektryka, gdzie pewno zginę albo znajdę ciało. O, nowość. Wszy- wszystkie trzy na raz? Dobra, tutaj do O dwa musimy pójść. A, znaleźć ciało. No to nie musimy już. Dobra. I już sprawdzamy, co piszą. W kafeterii. Ja na tą Emilkę, bo ona tak ten powiedziała, ale to jednak nie był. No i znowu kogoś ten oskarża. Emilka. O, dobrze. Pomarańczowy się ze mną zgadza. Choć i tak skip, skipnął, no ale dobra. No, jest impostorem. To teraz trzeba będzie pójść w takim razie do O dwa. No, a ktoś mi zamknął drzwi. No, ale na szczęście już przyszedłem. Idziemy teraz sobie tu. Tutaj na dole. I szybko idziemy do, do silnika. Do Upper Engina. Engine'a. Zostały trzy osoby dobre i jedna zła. Tu coś leży? Nie. Tutaj sobie napełnimy paliwo. O, ktoś wyszedł, czyli zostaliśmy we dwójkę, czyli nie, raczej już się tego nie wygra. O nie, oksygen, czyli najgorsza rzecz, bo zawsze przy niej ginę. Ci, co oglądają... O! Tu ktoś jest. <clears throat> Dobra, napiszę, że to była ta ad, admin.
Teraz wszystko ode mnie zależy. Hmm. Kogo my widzieliśmy, jak tam szedł? Tam szedł chyba zielony, więc to na zielonego. Miejmy nadzieję, że to była dobra decyzja. I uwaga. Kurde, niestety, niestety nie się pomyliłem. Ale no to co? No to y, tym smutnym, bo przegrałem akcentem, kończymy ten odcinek. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku i żebyście podsyłali ten film wszystkim swoim znajomym. To co, to ja się z wami pożegnam.